Stoimy na kotwicy w Norwegii, można powiedzieć, że za miedzą Stavanger, bo tutaj za tymi górami jest miejscowość w Norwegii Stavanger. Oczywiście jest to fiord norweski. Widzimy tutaj statki czekające na kotwicy stoją, czekają na ładunek lub zdanie ładunku. No jak widać, do Norwegii też zima nie zawitała, tam w górnych partiach widać gór, widać śnieg, ale tutaj niziutko tego śniegu brakuje. Jest nawet pogoda znośna, wyszło słoneczko. Tu możemy obserwować z rufy ustawianie wieży wiertniczej. No, aż cztery, można powiedzieć, offshore suppliery do obsługi wież wiertniczych trzymają tą wieżę na uwięzi. No, musi ona być dokładnie ustawiona na swoim miejscu. Podejrzewam, że tam specjalnie zostało przygotowane dno pod ustawienie tych olbrzymich podpór, no można powiedzieć nóg w postaci rur. To są rury, w których przechowywana jest wydobywana surówka, później zdawana jest na statki. W tym przypadku podejrzewam, że to będzie połączenie rurociągiem z lądem, bo jesteśmy bardzo blisko. Inaczej to się odbywa na pełnym morzu. No ale może popatrzmy, jak ta wieża wygląda. Ja postaram się maksymalnie przybliżyć, żebyście mogli sobie zobaczyć, co tam na niej znajduje się. No pierwszy raz mam taką możliwość, że jestem w pobliżu, tak blisko wieży wiertniczej, bo przepływając na Morzu Północnym jednak trzeba się trzymać z dala od tych wież. No zresztą jest to na mapie zaznaczone, w jakiej odległości możemy płynąć, kiedy są wieże na horyzoncie.
Inaczej, w przeciwnym wypadku ten oto potężny supplier przystąpi do akcji i po kilku ostrzeżeniach zacznie spychać na statek, żebyśmy nie mieli kursu na wieżę. No wiadomo, czym to by groziło. No dlatego one stoją przy wieżach wiertniczych jako obstawa wieży wiertniczej, bo różnie bywa na morzu, a taka wieża kosztuje bardzo dużo. No nie będę mówił ile, bo nawet nie wiem, ale na pewno to się obraca w grubych milionach dolarów. No widzimy, że aż 4 potrzebne były statki zwane offshore'ami, no można mówić i suppliery, żeby tą wieżę utrzymać na właściwej pozycji. Zostanie ona zakotwiczona do dna, no i rozpocznie swoje wydobycie. Fajnie się te stateczki ustawiły. Dwa mają burty zielone, stanęły z prawej strony wieży. To znaczy, tak jak ja tutaj stoję, to jest prawa. No a dwa z burtami pomalowanymi na czerwono. O, jeden jest. I tu drugi. Stanęły z mojej lewej strony, a i z lewej strony wieży, tak jak ja na nią patrzę. No cieszę się, że mi się udało to sfilmować. Podzielę się tym filmem z wami, żebyście mogli też sobie zobaczyć. Oczywiście amatorsko nagrywany to film. Nie ma takich nakładów jak w produkcji telewizyjnej. Dlatego może i jakość nie być tak najlepsza, no ale jest to robione z chęci pokazania wam, co mnie spotkało w tym fiordzie norweskim.